No i kolejną przygodę zaczynamy już w stajni po tym, jak oporządziłem konia, co było niesamowite. Kolejny dzień. O! Jest Kasia! Super, gadamy.
Hej, co się dzieje? Źle spałaś? Wyglądasz tak, jakbyś miała za sobą straszną noc.
No ba.
Można powiedzieć.
Co się dzieje?
Przykro mi, ale nie chcę o tym rozmawiać. Wstałam bardzo, bardzo wcześnie, aby zrobić konno małą rundkę przed zajęciami. Tak po prostu, aby wszystko sobie poukładać w głowie.
Co?
W porządku, nie pytam więcej, ale potem porozmawiamy, dobrze?
Pewnie. Na razie.
Aha. I co mam zrobić? Pojedź konno do Aleksa do lasu? Do lasu? Gdzie tu jest las? Mam nadzieję, że o to chodzi po prostu. A jak nie, to sobie poszukamy. O! Jest i Alex.
Cześć, Paulina.
Cześć, Alex. Złapałeś gumę?
Tak, całkiem kijowa sprawa. A w żadnym wypadku nie mogę się dziś spóźnić.
Masz spotkanie?
Gumę.
Zaczynam dzisiaj naukę zawodu, mam być bankowcem.
O!
Spóźnienie pierwszego dnia to nie jest za dobra rekomendacja.
Mogłabym zabrać cię do miasta.
Na tym tu? No nie wiem.
Na niej. To moja mała klacz, moja słodka.
O!
Boisz się jej?
Po prostu nie lubię koni. Jako dziecko spadłem z konia i od tego czasu nie czuję szczególnej potrzeby, aby powtórzyć to przeżycie.
Będę cię mocno trzymać, Alex. Ze mną w siodle nie musisz się niczego bać.
Na pewno?
Z całą pewnością. Chcesz dotrzeć do miasta punktualnie, czy nie? To pokonaj demony przeszłości i zaufaj mi, a ja zatroszczę się o to, by wszystko było w porządku.
No dobra.
Te. O. Znaczy to ona powinna mu zaufać, skoro mu pękła guma.
Nadal nie mogę uwierzyć, że zrobiłyby coś takiego. Rany Julek, co za głupie kozy.
A, i pogadały.
Możesz to głośno powiedzieć. I niestety te dwie są dobrymi uczennicami. Nie ma cienia szansy, że nie zaliczą roku i będą działać na nerwy tym z klasy.
Ale że się ośmieliły. List od...
Janicka.
Janicka?
Prawda, sfałszowały go. Nie mogę tego pojąć i nawet na to nie wpadłem, ale ze mnie naiwny głupek.
Nie rób sobie zbytnich wyrzutów. Nie znaliśmy się przecież tak długo. Tylko pamiętaj o tym, gdy znów zaistnieje taka sytuacja i może wtedy bardziej mi zaufasz.
Z całą pewnością, Paulina. Teraz już ślepo bym tobie zaufał. Bardzo mi przykro.
<laughs> No już, w porządku. Teraz leć, twoje miliony czekają. Życzę ci udanego pierwszego dnia, Aleksie Kesterman.
<laughs> Do zobaczenia, Paulino Maj. Cześć!
Oho, to się akcja potoczyła.
Yy, I co? Eee, rower to zostawił w lesie, tak? Ale pewnie kto mu tam ukradnie. Dobra, następna pora dnia. Aha, zajęcia. O, nawet koniec na biurku, dopiero teraz zwróciłem uwagę. <laughs> Jakby w tej grze było mało koni. Nowe zadanie. Porozmawiać z Otrą i Feodorą, ale najpierw z Kachą.
Pożyczysz mi zgrzebło?
A jak? Ona ciągle chce zgrzebło.
Nie pamiętam, gdzie położyłam swoje.
Gdzie te pindy są? A tutaj są nagle?
Przeklęte wiedźmy! Co znowu zrobiłyście Irinie? Dlaczego nie zostawicie jej w końcu w spokoju?
Aha, jesteś w całkiem dobrej formie, przecież tobie ponoć wszystko jedno.
Przeciwnie! Robi mi się niedobrze, gdy widzę, jak traktujecie innych.
Zostaw ją, Feo. Kto wie, może ma w swoim pokoju także i skrzaty. Może należy do kręgu nawiedzanych ludzi jak Irina, którzy widzą zaczarowane żaby i gnomy. Paulina, pocałowałaś ostatnio jakąś żabę?
A ty jeszcze się nie całowałaś. W lesie jedna taka żaba złapała kapcia. Wzięłam go ze sobą na koń i wtedy zamienił się w księcia. Zresztą ma na imię Alex.
O,
I nie uznał akcji z listem za dobry żart. Wydaje się, że nie trzyma z zołzami.
Eee...
Przestań kłapać buzią, Feodora, bo się zapowietrzysz.
ale pojazd.
Niestety nie mogę dłużej marnować mojego cennego czasu tu z wami. Muszę już iść.
Aha. I zmienić porę dnia na kolejną. I co, one dalej tu stoją? Co za pindy? Porozmawiaj z Beatrix Moro przed akademią. Hu, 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 ale dobry nastrój to ona miała wczoraj niby. A, to jest aula, jasny gwint. Gdzie ja idę? Ech, dobra. No, ona ma różowe włosy?
Och, jestem tak zdenerwowana, jestem tak strasznie zdenerwowana.
Pani Moreau? Wszystko w porządku?
Nic nie jest w porządku. Co powinnam włożyć? Co powinnam na siebie włożyć?
E, sama do końca nie wiem.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie. I do stajni porozmawiaj z Maxem. Aha. No cóż, stary Max, stara Moro, no to akcja jakaś będzie, nie wiem. Sianko jest. Tam gdzieś się stajni. No nic, lecim do Maxa. A on stoi przy moim koniu, kurde. Nie śpiewa, tylko nuci.
E, Max, wszystko w porządku?
Pewnie, Paulinko, wszystko w najlepszym porządku, a nawet lepiej.
Domyślam się, że piękna nieznajoma znów się pojawiła.
Ach, tu się mylisz, moje dziecko. Dla mnie nieznajoma nie jest wcale nieznajomą.
Tak, już dobrze.
Pięknie śpiewasz.
No to idę.
Aha. Jasny gwint. Co to ma być? Aha, i koniec dnia. No dobrze, skoro to ja jestem w stajni, no to pójdę się przebrać. No i w sumie to zakończę odcinek, no bo oczywiście trzeba oporządzić tego cholernego konia. No nic, to dzięki za oglądanie. Odcinek krótki, ale no... Już raz pokazywałem oporządzanie i cały ten trening, więc to nie będę robił drugi raz. Dzięki za oglądanie, na razie, cześć.